Cicho.
Tutaj jeszcze ten taki jakby herb na dole był za tymi zniczami cały. Wejdź tutaj.
Zostaw, to jest rozwalone, no po co szkodzić, dobrze.
No ale to można odsunąć i filmować.
Już, już. Podobnież harcerka to była ta dziewczyna Kazimiera Chrystowska. Zamordowana w obozie w Heinrichówku w 1943 roku. To jest stara taka piękna kaplica. Bardzo stara. Odkrywam z wami pewne tajemnice na niektórych cmentarzach. Dobra, na razie, pozdrawiam.